Cześć. Mamy lato, jest okropnie gorąco, nawet nie wyobraźcie sobie, jak w tej kuchni jest gorąco, więc ani myśl mi odpalać piekarnika i piec jakiekolwiek ciasto, więc będziemy przygotować dzisiaj deser. Klasyczny deser, ale w innym, bardziej rozkosznym, nowoczesnym wydaniu. Panna cottę, inną panna cottę, inną, bo z maślanką, która nadaje lekkiej rześkości i wodą różaną, która będzie taka bajeczna i trochę przywołująca smaki Bliskiego Wschodu. No i oczywiście też na miarę naszych czasów będzie ta panna cotta, bo zamiast żelatyny użyję agaru, który jest roślinnym zamiennikiem tego składnika, który jest pozyskiwany z kości zwierząt. Dobra, zaczynajmy. Zaczynamy właśnie od agaru. Trzeba go przesypać do garnka, w którym będzie się działo całe zamieszanie. Jest kilka istotnych różnic związanych z agarem względem żelatyny. Jest on znacznie mocniejszy i powiedziałbym, że trochę łatwiejszy w użyciu, bo trzeba go nawet zagotować. W przypadku, jak wiecie, żelatyny trzeba tylko rozpuścić żelatynę, a później nie dopuścić do zagotowania, bo straci swoje właściwości wiążące. Tutaj jest na odwrót, trzeba zagotować, bo inaczej się nie zwiąże. Przysypujemy jedną łyżeczkę do garnka i zasypujemy to, a dokładnie zalewamy wodą. Dodaję jeszcze pół szklanki kremówki. Tu mam przygotowaną całą kremówkę, która będzie mi dzisiaj potrzebna, czyli dwie szklanki. Dodaję też odrobinę soli, powiedzmy szczyptę, ale jak zawsze mówicie, ile jest znaczy szczypta, więc szczypta to jest 1/8 łyżeczki, jeśli chcecie być tak bardzo precyzyjni. I coś, co jest obowiązkowym składnikiem każdej dobrej panna cotty, czyli laska wanilii. Ja ostatnio zamawiam taką mega tłuściutką laskę wanilii przez internet, jak przelecę przez nią palcem, to nie dość, że palec jest tłusty, to jeszcze ciapkowany i pachnie jak najlepsze perfumy. Miałbym ochotę go lizać, ale nie będę tego robić, bo <laughs> teraz będę używać tych dłoni do jedzenia. Jak wiecie, odkrajam krańcówki laski wanilii, spłaszczając ją trochę i przesuwam po tej węższej krawędzi nożem, rozcinając laskę na pół. Bam! No i mamy tutaj wnętrze laski Bourbon, bo właśnie stąd ona pochodzi, stąd pochodzą najlepsze wanilie, najbardziej aromatyczne i najbardziej tłuste. Właśnie ta tłustość jest nośnikiem smaku. I przesuwamy wewnętrzną, szeroką stroną noża po lasce wanilii, ściągając wszystko, co ma do zaoferowania. No i teraz lecą te waniliowe ciapki do garnka.
Z panna cottą. Oczywiście można byłoby użyć czy to ekstraktu waniliowego, którego tak bardzo lubimy używać do ciast, albo cukru waniliowego, nie wanilinowego, bo to nic nie ma wspólnego z wanilią, ale to jest na tyle prosty deser, składa się tylko z kilku składników, że trzeba naprawdę uważać, żeby wszystkie z tych składników były najlepszej klasy, bo inaczej po prostu wyjdzie fiasko. Taka klasyczna panna cotta, nie powiedziałem tego na samym początku, nie należy do moich ulubionych. Uważam, że to jest deser, który jest znakiem ubiegłych czasów. Taki deser, który się zatrzymał gdzieś tam 20 lat temu. Jeśli widzę go w menu restauracji, to wiem, że niczego dobrego się nie mogę spodziewać po tym miejscu, po prostu jest ono nieinnowacyjne. Stąd też pomysł na ten dzisiejszy przepis, żeby pokazać panna cottę w takim wydaniu nowoczesnym i innowacyjnym. Czy mi się to uda? Musicie ocenić sami, mi się wydaje, że się udało. Dobra, teraz wszystkie te składniki trzeba wymieszać i zagotować. Wam pokażę, jaki agar używam. Agar niestety nie jest to najłatwiej dostępny składnik. To jest mój agar. Kupiłem go w sklepie ekologicznym. Pierwszy raz jest bardzo silny, wiążący, więc jeśli taki zobaczycie, to warto po niego sięgnąć. I oczywiście jest w proszku. Jak to wszystkie te agary, żelatyny, ma dość specyficzny zapach, choć chyba trochę zwietrzał, <laughs> więc nie jest aż tak źle. A może ja mam katar. Dobra, zagotowujemy agar z kremówką, wodą, wanilią i solą. Bo ten katar mnie trzyma od tygodnia.
Klimatyzacja pewnie.
Nie, byłem na Silent Disco do 5 rano. <laughs> To jeszcze nie powiedziałem. Mówię to w każdym odcinku z wanilią, więc będę się powtarzać. Zużytą laskę wanilii, która cały czas jest aromatyczna i w przypadku, kiedy, nie wiem, robicie na przykład krem cukierniczy, <laughs> krem pâtissier, to wkładacie taką też wydłubaną laskę do mleka i aromatyzujecie mleko w ten sposób jako dodatkowy bodziec. No ale tutaj nie będziemy tego robić, choć w sumie też moglibyśmy, ale już wystarczy tej wanilii, więc wkładam taką niezużytą, właściwie zużytą, ale niezużytą do żadnego innego dalszego kremu, laskę do fiolki z wódką albo spirytusem, tworząc własny ekstrakt waniliowy. Tutaj tych lasek jest naprawdę bardzo sporo. Możecie dojrzeć. Najcenniejsza rzecz w tym domu. Nie dałem cukru. Nie dałem cukru. Dobra, dodaję cukier. Nie dodaję go dużo, bo panna cotta jest deserem, który nie wymaga dużo cukru. Ma być tylko lekko słodka, więc tutaj 1/4 szklanki. I jeszcze Wam wytłumaczę, dlaczego moim zdaniem <laughs> ta metoda, którą używam, jest lepsza od innych przepisów, które są w internecie. <laughs> Bo Nabiał ma to do siebie, że jeśli go zagotujemy, to on zmienia swój smak. A zwykle przepisy na panna cottę mówią, żeby włożyć całą kremówkę z żelatyną, no i sobie tam ją zagotować i usztywnić. Ja dodaję tego kremówki trochę, dodaję też wody, żeby agar miał miejsce na rozpuszczenie się, a resztę nabiału, czyli resztę kremówki i maślanki dodaję już po zagotowaniu, żeby nie zmieniać smaku nabiału, bo taki na surowo jest absolutnie najlepszy i najbardziej wyrazisty. W międzyczasie mogę przygotować foremki. Macie dwie opcje na serwowanie panna cotty. Taką najbardziej klasyczną, czyli w takiej powiedzmy kokilce, którą odwrócicie później i wyjmiecie i będziecie się tak tam trzepało na talerzyku jak cycek. Albo w takim ładnym kieliszku, czy jakimkolwiek czymś innym, bez wyjmowania, bez ryzyka, że wam coś nie wyjdzie. Którą opcję wolę? Lubię sobie tak potrząść czymś, więc to jest satysfakcjonujące. Aczkolwiek z estetycznego punktu widzenia, no to jeśli macie coś ładnego do serwowania, no to takiego jak to szkło, które kupiłem na targu staroci w tej Warszawie na Pchlim Kole? Nie, czekaj, to jest tutaj niedaleko. Na Kole, na Pchlim Targu na Kole. <laughs> Ale żeby wam ta panna cotta wyszła, to musicie smarować, się już gotuje, więc mieszacie w międzyczasie. Więc trochę natłuszczacie kawałek papieru i bardzo cienko wysmarowujecie wnętrza kokilek, wnętrza filiżanek. Po prostu takie natłuszczenie pozwoli im wyśliznąć się tej panna cotcie na wasz talerzyk i do waszego brzucha. Widzicie, gdybyście mieli takie filiżanki, takie, które nie mają czubka na górze, czy na dole, później na panna cotcie na górze, to będzie najlepiej. Ja niestety nie mam takich dużo. Zresztą, jak mogliście zauważyć, zazwyczaj mam po jednym talerzyku albo po dwa talerzyki z serii po jednej <laughs> filiżance o jednym wyglądzie. Po prostu kolekcjonuję różne style. Jest to tak jakby eklektycznie. Proszę. Gotujemy do momentu, aż agar się rozpuści. Tak jak wam mówiłem na początku, nie ma ryzyka, że tutaj coś się stanie z tym agarem. Wiecie, przepisy mówią, żeby gotować tak 5 minut, moim zdaniem wystarczy 2. Wystarczy, żeby on się rozpuścił. Dokładnie, czyli w zasadzie już. Dodaję resztę kremówki. Jak mówiłem, najlepsza kremówka, jaką możecie dostać. Pójdźcie na targ, kupcie od jakiejś kobiety, która sama robi tą kremówkę. Będzie najlepiej. I dodaję też Mój sekretny składnik, sekretny, już nie sekretny, mianowicie maślankę, która sprawi, że ten deser po prostu nie będzie nudny. No bo co to za deser, który jest w zasadzie usztywnioną śmietaną z cukrem? Spoko, no, ale ile można? I to w zasadzie wszystko. I teraz pozostało nam tylko przelać tak przygotowaną masę do foremek. Odstawiamy do lodówki na minimum godzinę. 2 byłoby lepiej, a 3 byłoby idealnie. Bo czym dłużej ta panna cotta spędzi w lodówce, tym bardziej stwardnieje, tym łatwiej później będzie ją można wyjąć z tych filiżanek. W międzyczasie przygotuję jeszcze polewę, można zrobić to już przed samym podaniem, ale ja lubię, kiedy ona tak konkretnie przejdzie smakiem. Jest ona bardzo prosta, nie wiem, jak to działa, ale do panna cotty i do nabiału chyba najbardziej pasują maliny. Więc ta polewa będzie składała się tylko z 3 składników. Z 250 gramów malin, jednej łyżki mojego ulubionego składnika, albo przynajmniej jednego z ulubionych, czyli wody różanej, którą możecie kupić albo w dużych hipermarketach na działach ze żywnością orientalną slash kuchni świata, albo po prostu przez internet. Ja takie, które są bardziej egzotyczne, typu właśnie ten agar, woda różana, wanilia, miso, kupuję wszystko przez internet. Po prostu jest trochę taniej i nie trzeba z tymi składnikami nigdzie chodzić. Dodaję jedną łyżkę, dodaję też odrobinę słodyczy. Może być to miód, może być to syrop klonowy. Ja decyduję się na syrop klonowy, bo chcę dodać tej polewie odrobinę takiego wędzonego, drewnianego smaku. Nie będę tego specjalnie gotować, nie potrzeba. Rozgniotę to tylko odrobinę widelcem. Hop, hop, hop. I dosłownie lekko zagotuję, tylko do momentu, aby te maliny puściły sok. W czasie, kiedy będzie to się jeszcze studziło, te maliny jeszcze puszczą więcej tego soku, który będzie tą rozkoszną esencją, rozkosznym sosem dla naszej panna cotty. No i teraz mamy całkiem dużo czasu, więc jak taki czas w kuchni można spożytkować? Ja lubię albo słuchać muzyki, albo słuchać książek, albo podcastów. I tutaj przychodzi mi z pomocą Empik Go, aplikacja, w której możecie też czytać e-booki, możecie słuchać podcastów właśnie i audiobooków. Takie słuchanie przy gotowaniu albo w czasie, kiedy coś się gotuje, wciągacie też słodkie aromaty albo wytrawne aromaty i oddajecie się jakiejś lekturze. Ja w tym momencie słucham rozkoszny reportaż Witolda Szabłowskiego, a mianowicie Rosja od kuchni, jak zbudować imperium. Jest to absolutnie rozkoszne. Posłuchajmy kawałek.
Rosyjskie piosenki, a jeszcze później zwymiotował pod moim oknem i powiedział, żebym sobie spał, a rano się dogadamy.
Jeśli słuchanie w czasie gotowania Wam nie starcza tak jak mi, możecie zabierać swoje ulubione audiobooki w podróż, czy to spacer, czy to podróże zagraniczne, wtedy kiedy nie macie dostępu do internetu, bo te treści dostępne na Empik Go są w trybie offline, no i możecie ich słuchać na dwóch urządzeniach, więc gdziekolwiek tylko chcecie, nie tylko w kuchni. Film ten powstaje we współpracy z Empik Go, który specjalnie dla Was i dla mnie przygotował rozkoszny kod, Caps Lock rozkoszny, który daje Wam darmowy dostęp na miesiąc do pakietu Empik Go Mini, upoważniającego do dwóch pobrań miesięcznie z katalogu Empik Go. Spieszcie się z wykorzystaniem tego kodu, bo czas macie tylko do końca lipca, a myślę, że warto w tym okresie wakacyjnym trochę posłuchać dobrych treści, dobrych książek czy podcastów. Ja lecę słuchać dalej, czekając na panna cottę, no i teraz kosztujemy. No i link do tego kodu zostawiam Wam oczywiście w opisie filmu, więc klikajcie i logujcie się, pobierajcie, co tylko chcecie. Do zobaczenia i polecam Wam Witolda Szabłowskiego. Testowanie panna cotty. Hop. Lekki deser. Jest słodki. Lekko kwaskowaty wręcz. Bardzo waniliowy, różany, bajeczny. Spodziewajcie się innego wydania panna cotty, bardziej lekkiego, unowocześnionego. To jest taki, wiecie, deser na spokojne zakończenie kolacji, bez jakichś ogromnych fajerwerków. To na pewno smakuje każdemu, czy jesteś gourmandzistą, czy jesteś dzieckiem wybrednym. Każdy polubi tą wersję panny cotty. Więc jeśli macie ochotę spróbować, wpadajcie na bloga, zostawiam link do przepisów w opisie filmu i tutaj na górze. No i widzimy się wkrótce. Pamiętajcie, aby zostawić suba i obserwować mnie na Instagramie, gdzie dzieją się cuda kulinarne większej intensywności. Do zobaczenia.